Nie można stać się uczniem, dopóki człowiek nie stanie się chrześcijaninem, ale można być chrześcijaninem i nie być uczniem. Ja słyszę, jak wielu ludzi mówi, że mam relację z Bogiem. Ale zwróciłem uwagę, że relacja z Bogiem, która nie przekłada się na życiowe decyzje, nie jest uczniostwem, staje się tylko osobistą religią. Dlatego mamy tak wielu chrześcijan w niewoli, zniewolonych ludzi na różne sposoby, którzy słuchają kazań, ale są zniewoleni. Wracają do domu i myślą sobie, za tydzień wrócę, to się polepszę. A jak nic nie mam, to niczym nie mogę służyć, nie mogę siebie dać. Dam i będę służył, jak to wszystko osiągnę. Czyż Bogu nie chodzi o to, żebym był szczęśliwy? Na pewno Bogu chodzi o to, żebym był szczęśliwy. Więc Bóg na pewno pobłogosławi moje życie. Chrześcijanin nastawiony jest na sukces i własne spełnienie, a uczeń nastawiony jest na owoce. Czasami modlę się o różne rzeczy w życiu ludzi. I czasami ktoś wychodzi i mówi, pastorze, mam taki pomysł i teraz zrobię to. Czy mógłbyś się pomodlić o mnie? I teraz myślę sobie, okej, to ma być wróżba czy modlitwa? Bo czasami mam wrażenie, że my próbujemy wywróżyć. To znaczy, czy mógłbyś się pomodlić o mnie? Inaczej mówiąc, czy mógłbyś się pomodlić, żeby Bóg pomógł mi w tym, co ja chcę zrobić? Chciałbym zadać pytanie, czy ty pytałeś Boga, czy On chce, żebyś to zrobił?